W ramach ogólnopolskiej akcji Jestem na ptak do Chorzowa po raz pierwszy zawitała Noc Sów, czyli warsztaty ornitologiczne dla wszystkich chętnych.
Znamy ten głos? Nie. Ten głos puszczyka bardzo często jest podkładany do jakichś scen nocnych w filmach.
Zajęcia zorganizowane przez Fundację Edukacyjną Kombinatory przy ulicy Mościckiego dwadzieścia jeden poprowadziła ornitolożka Marta Świtała.
Najpierw spotykamy się tutaj w Fundacji Edukacyjnej Kombinatory. Przez około godzinę rozmawiamy o sowach, o tym, jakie gatunki występują w Polsce, czym się charakteryzują, co mają w sobie ciekawego, niesamowitego, jakie wydają odgłosy, jak wyglądają, a potem idziemy na godzinę do Parku Śląskiego, żeby plan wcielić w życie i może uda nam się usłyszeć bądź też zobaczyć jakąś sowę. Głównym naszym dzisiaj odbiorcą będą dzieci, ale oczywiście dzieci przyszły z rodzicami, więc postaram, postaramy się zrobić to tak, żeby było ciekawie i dla dzieci, i żeby rodzice też mogli coś ciekawego z tego wynieść.
W Polsce występuje dziesięć lęgowych gatunków sów.
Te, które my najczęściej możemy zobaczyć wokół nas, to są takie dwa podstawowe gatunki, najpospolitsze, co nie znaczy, że pospolite, puszczyk i uszatka. To są sowy, które możemy spotkać w parku miejskim, w zadrzewieniu śródpolnym, w budynku nawet, w kominie. Są też inne gatunki, które możemy zobaczyć w kościele na przykład. Jest taka sowa płomykówka, która bardzo upodobała sobie obiekty sakralne. Jest też pójćka, taka mała sówka, która lubi gniazdować albo w dziuplastych, takich głowiastych wierzbach, albo też w ludzkich domostwach, w otworach wentylacyjnych, w blokach nawet ostatnio. Także jest szeroki wachlarz tych gatunków sów.
Impreza została objęta patronatem miasta Chorzów.